Dzień dobry. Dzisiaj słów kilka o nierównościach kwadratowych. Przejrzałam arkusze maturalne od 2010 roku i okazało się, że tylko w jednym z nich nie ma nierówności kwadratowej do rozwiązania. Dlatego można uznać, że nierówność kwadratowa jest pewniakiem maturalnym. Zanim przejdziemy do rozwiązywania nierówności kwadratowej, chciałam Państwu przypomnieć, co to znaczy, że funkcja przyjmuje wartość dodatnią, wartość 0 albo wartość ujemną. Narysowałam tutaj wykres funkcji kwadratowej, czyli parabolę, i będziemy mieli taki wędrujący punkt po naszym wykresie. Na przykład mogę ten punkt umieścić w tym miejscu. I co ja widzę? Widzę, że moja funkcja dla tego żółtego argumentu, to jest ta żółta kropeczka, która jest zaznaczona na osi x-ów, przyjmuje wartość 4. To ta czerwona kropka zaznaczona na osi y, czyli wartość 4, czyli wartość dodatnią. Proszę zwrócić uwagę też, że ta pomarańczowa kropeczka w tym momencie znajduje się nad osią x-ów. I gdzie bym sobie nie zatrzymała tutaj tego mojego punktu, to jeśli tylko ten punkt znajduje się nad osią x-ów, to moja funkcja będzie dla tego żółtego argumentu przyjmowała tą czerwoną, dodatnią wartość. I tak się będzie działo, aż zjedziemy sobie z tym naszym punktem tutaj do tej minus trójki, bo w minus trójce nasza funkcja przyjmuje wartość 0. Jeżeli chcemy odczytać z wykresu funkcji, kiedy funkcja przyjmuje wartość dodatnią, no to musimy odczytać, dla jakich x-ów, dla jakich argumentów tą wartość dodatnią przyjmuje. Ok, więc zobaczcie, że teraz, że ja mogę tutaj sobie jakby wziąć taki obszar i ten obszar jest od minus nieskończoności do minus trójki. To jest ta żółta część mojej osi x-ów i powiem, że na tym przedziale, czyli od minus nieskończoności do minus trójki, wykres mojej funkcji znajduje się nad osią x-ów, więc ta funkcja jest dodatnia, przyjmuje wartości dodatnie. Potem dla minus trójki przyjmuję wartość 0, ale jak pojadę tym punktem dalej, to będzie tak, że teraz te wartości będą ujemne. Wykres jest pod osią x-ów i wartości są ujemne. Na przykład dla minus dwójki, to jadę dla argumentu równego minus 2. O, jestem tutaj, widzicie, tu jest minus dwójka. To dla argumentu równego minus 2 ta wartość będzie, chyba jeszcze muszę ciut, ciut dalej przejechać tutaj, o, to raczej tak. O, zobaczcie, dla argumentu równego minus 2 ta moja wartość jest równa minus 4, czyli ona jest ujemna. Więc ja powiem, że jeżeli tylko wykres mojej funkcji znajduje się pod osią x-ów, to znaczy, że moja funkcja przyjmuje wartości ujemne, prawda? Bo za każdym razem, jak popatrzycie tutaj na tą czerwoną kropkę, to widać, że te wartości są ujemne. I tak się będzie działo, aż dojadę do dwójki. Bo teraz mogę powiedzieć, że na przedziale od minus 3 do 2 Moja funkcja przyjmuje wartości ujemne, jest ujemna. Ok, to teraz zaczyna nam się kolejny szary obszar, bo jeżeli będę dalej wędrować z tym moim punktem, to okaże się, że jak tylko tą dwójkę przekroczę, bo w dwójce jest 0, to mój punkt wyląduje nad osią x-ów, a to znaczy, że moja funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Więc dla x-ów większych od dwójki, tych zaznaczonych żółtym kolorem na osi x-ów, moja funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Więc jeżeli chcecie powiedzieć, kiedy funkcja przyjmuje wartości dodatnie, a kiedy ujemne, musicie zbadać jej położenie względem osi x-ów. Uwaga! Jak podajemy odpowiedź, to podajemy ją mówiąc, dla jakich argumentów ta funkcja jest dodatnia albo ujemna. Więc musicie odczytywać, dla jakich x-ów to się dzieje, prawda? Czyli musimy to odczytywać z osi x-ów. I tak tutaj odpowiedź by brzmiała tak, że dla argumentów od minus nieskończoności do minus trójki moja funkcja przyjmuje wartości dodatnie, bo jej wykres, to jest ten pierwszy szary obszar po lewej stronie, znajduje się nad osią x-ów. Na przedziale od minus 3 do dwójki, to jest ten niebieski przedział na osi x-ów, moja funkcja przyjmuje wartości ujemne, bo jej wykres jest pod osią x-ów, to jest ten biały pasek po środku. A teraz dla argumentów większych od dwójki wykres mojej funkcji znajduje się nad osią x-ów, więc funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Pokażę Państwu teraz, jak to wykorzystać do rozwiązywania nierówności kwadratowych. Pierwsza nierówność, którą rozwiążemy, to nierówność, która znalazła się w arkuszu maturalnym w maju 2019 roku. Mamy taką nierówność 3x kwadrat minus 16x plus 6 ma być większa od zera. Słuchajcie, tak naprawdę musicie odpowiedzieć na pytanie, kiedy ta funkcja, bo to jest funkcja, funkcja kwadratowa jest większa od zera. Czyli stawiam sobie takie pytanie, kiedy ta funkcja jest większa od zera? Kiedy ta funkcja jest dodatnia? No to kiedy ona jest dodatnia? No wtedy, kiedy jej wykres leży nad osią x-ów. Czyli słuchajcie, jak dodatnia, to musimy się dowiedzieć, kiedy wykres naszej funkcji leży nad osią x-ów. No właśnie, no ale jak to zrobić? Przed chwilą miałam wykres i mogłam to odczytać. No to może też spróbujmy narysować taki przybliżony wykres naszej funkcji. Żeby to zrobić, będziemy musieli znaleźć jej miejsca zerowe. Żeby znaleźć miejsca zerowe funkcji kwadratowej, trzeba zacząć od policzenia delty.
Delta to wyróżnik takiej funkcji. Ona nas informuje o tym, ile miejsc zerowych ma funkcja kwadratowa, a potem pozwala nam je policzyć. I tak, jeśli delta jest większa od zera, to mamy dwa miejsca zerowe. Jeżeli delta jest równa 0, to mamy jedno miejsce zerowe, a jeżeli delta jest mniejsza od zera, to takich miejsc zerowych w ogóle nie mamy. No to musimy ją policzyć, ale żeby to zrobić, musimy wiedzieć, ile wynosi a, b i c. A, b i c to są zawsze współczynniki liczbowe, odpowiednio przy x kwadrat, x, no i nasz wyraz wolny. A to zawsze ten współczynnik, który stoi przy x kwadrat, więc w naszym przypadku a jest równe 3. B to zawsze ten współczynnik, który stoi przy x, więc u nas jest to liczba minus 16. Natomiast c to zawsze wyraz wolny, on nie stoi przy żadnym x, jest samotny, czyli liczba 16. Ok? No i to zawsze musimy przed w zasadzie rozwiązaniem praktycznie każdego zadania z funkcji kwadratowej umieć odczytać. No więc teraz będę podstawiać i liczyć. Liczba b to minus 16 i mam ją podnieść do kwadratu, odjąć 4 razy 3 razy 16. Liczę dalej, bo muszę dokładnie się dowiedzieć, ile to wynosi. Minus 16 do kwadratu to 256, odjąć to będzie 192, czyli delta wychodzi równa 64. Delta jest dodatnia, więc mamy dwa miejsca zerowe. Jeśli delta jest dodatnia, to zawsze mają Państwo dwa miejsca zerowe. Miejsca zerowe. No i teraz trzeba je znaleźć. Do ich znalezienia będzie nam potrzebny pierwiastek z delty. No a pierwiastek z delty to pierwiastek z 64, czyli 8. Jakie są wzory na pierwiastki? Te wzory szczęśliwie są we wzorach maturalnych, więc zawsze będą mogli Państwo sobie je sprawdzić. To jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. To pierwszy pierwiastek, a drugi x2 to minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. No i też tutaj tylko podstawiamy współczynniki liczbowe. Zawsze jest problem z tym minus b, ale ja uczę tak. B jest równe minus 16, to słuchaj, minus b jest równe ile? To jest liczba przeciwna do minus 16, czyli 16. Więc za b podstawiamy 16, odjąć pierwiastek z delty jest tutaj i on jest równy 8, czyli to jest 16 odjąć 8 przez 2 razy a. Nasze a jest równe 3, prawda? Tutaj. Więc to będzie 2 razy 3. 16 minus 8 da nam 8, 2 razy 3 to jest 6, więc dostajemy 4 trzecie. I to jest nasze pierwsze miejsce zerowe. Zaraz wykorzystamy je do narysowania wykresu. Tutaj będzie 16 plus 8 przez 6, bo tutaj, jak zobaczycie, to tak naprawdę te dwa wzory czerwone na x1 i x2 różnią się od siebie tylko tak naprawdę tym znakiem pośrodku. Prawda? Tutaj. Reszta jest dokładnie taka sama. Więc mamy 16 plus 8 to 24 przez 6. Dostaniemy, że drugie miejsce zerowe to liczba 4. Ok, no to etap drugi. Etap drugi polega na tym, że trzeba narysować jakiś taki przybliżony wykres naszej funkcji. Ja ten wykres nazywam wykresem znaku, czyli to jest taki wykres, który będzie mnie tylko informował o tym, jakie jest położenie naszej funkcji względem właśnie osi x-ów. Nie będę tutaj rysować w ogóle osi y, nie będę liczyć wierzchołka, ten wykres na pewno nie będzie wykresem funkcji. To jest taki szkic wykresu w zasadzie, można by powiedzieć. Co potrzebuję, żeby go narysować? Muszę wiedzieć, jakie jest a. Ja to wiem, że a jest równe 3 i muszę wiedzieć, jakie są miejsca zerowe, czyli tutaj mamy 4 trzecie i x2 to 4. Dlaczego tak mi jest potrzebne a? Dlatego, że a informuje mnie o tym, jak są skierowane ramiona paraboli. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, ale zasada jest taka. Jeśli liczba a jest większa od zera, to mamy do czynienia z parabolą, której ramiona są skierowane do góry. Ona jest taka zadowolona z życia. Natomiast jeśli liczba a jest liczbą mniejszą od zera, to znaczy, że nasza parabola ma dług i jest bardzo nieszczęśliwa. No i ma ramiona skierowane w dół. Więc jeśli tutaj a jest równe 3, to jest liczba większa od zera, to znaczy, że na pewno jak będę rysować parabolę, muszę uwzględnić to, że jej ramiona są skierowane do góry. Jak rysujemy taki wykres? Rysujemy sobie spokojnie oś x-ów, zaznaczamy te miejsca zerowe, nie przejmując się specjalnie jakoś skalą, czyli są 4 trzecie i jest 4. I teraz rysujemy parabolę, która ma ramiona skierowane do góry, no i która przez te nasze miejsca zerowe przechodzi. Nie wyszła mi zbyt ładna, przepraszam. Teraz ostatni etap naszego rozwiązania, zdecydowanie najtrudniejszy. Ja widzę po pracach moich uczniów, że pierwszy, drugi etap jest ok, ale trzeci, odczytać to rozwiązanie jest mega trudne. A za to najczęściej na maturze jest drugi punkt. Tutaj kluczowe jest teraz to, co my chcemy. My chcemy, żeby nasza funkcja przyjmowała wartości większe od zera. To chcemy. Ważny jest ten znak, zobaczcie, większa od zera, ona ma być większa od zera. Powiedzieliśmy sobie, że jak jest dodatnia, to musi być na plusie. A kiedy jest na plusie? Kiedy jej wykres jest nad osią x-ów. No to ja tam sobie zrobiłam takie obszary na tej mojej prezentacji, więc mogę sobie też tak podzielić. Zobaczcie, że Te nasze miejsca zerowe, one w taki naturalny sposób dzielą oś liczbową na trzy przedziały, prawda? Jakby dzielą na trzy takie części. Tu jest pierwsza część, tu jest druga, pomiędzy miejscami zerowymi, czyli od 4 trzecich do 4 i tu jest trzecia, prawda? No i teraz my musimy się zastanowić, jakie jest położenie naszej funkcji właśnie na tych przedziałach. Ja tutaj proponuję nawet sobie robić takie kropeczki, kreseczki, jakby dzielić trochę tą płaszczyznę na takie trzy obszary, bo wtedy trochę lepiej widać. Tutaj rozważamy pierwszy przedział, to jest przedział od minus nieskończoności do 4 trzecich. Ja to zapiszę. Zobaczcie, do tego zielonego przedziału wchodzą wszystkie liczby od minus nieskończoności do 4 trzecich. I na tym przedziale ja widzę, że co się dzieje z moją funkcją, gdzie jest jej wykres, jakie jest jego położenie względem osi x-ów. No nad osią, czyli tutaj są wartości dodatnie, a to oznacza, że właśnie dla tych argumentów ta funkcja jest dodatnia, przyjmuje wartości dodatnie, czyli będzie mnie ten przedział jak najbardziej interesował. Tutaj rozważamy teraz przedział od 4 trzecich do czwórki, ten niebieski, prawda? To są wszystkie liczby, które są większe od 4 trzecich i mniejsze od 4. Gdzie tutaj znajduje się wykres naszej funkcji? No pod osią, pod osią. To wartości tutaj są ujemne. Jeśli pod osią, to ujemne, czyli dla tych na tym przedziale te wartości są ujemne, są mniejsze od zera. To mnie chyba nie będzie interesowało. No i teraz tu rozważamy przedział od czwórki do plus nieskończoności. Ok, to są te nasze x od czwórki do plus nieskończoności. Jakie jest położenie tutaj wykresu względem osi x-ów? Nad czy pod? Widzę, że nad, więc tutaj moja funkcja jest dodatnia, więc tu przyjmuję wartości dodatnie. I ja takie chcę, bo przypominam Państwu, jeszcze raz to zaznaczę tutaj, ja chcę, żeby to były wartości dodatnie. Więc zapisuję odpowiedź. Odpowiedź jest taka, x należy, no muszę wziąć pod uwagę ten przedział, bo to były wartości dodatnie i ten. Muszę je połączyć ze sobą znakiem sumy. Jak są takie dwa osobne przedziały, to łączymy znakiem sumy, czyli od minus nieskończoności do 4 trzecich i suma ma u, pamiętajcie. U, suma, dobra? I od 4 do plus nieskończoności. I to będzie odpowiedź do naszego zadania. Warto tutaj zapamiętać, że jeśli nasza nierówność jest taką nierównością ostrą, to jest nierówność ostra. Dlaczego jest ostra? Bo nie ma tego znaku równa się tutaj, to wtedy przedziały w odpowiedzi są otwarte. Ok?
Jeżeli będzie nierówność taka ze znakiem równa się nierówność słaba, to zaraz zobaczycie, że wtedy te przedziały będą domknięte. No a nieskończoności są zawsze otwarte. Co by się nie działo, nieskończoności są zawsze otwarte. To przejdźmy może do kolejnego przykładu. Kolejny przykład to nierówność kwadratowa z arkusza maturalnego sierpień 2018. X kwadrat plus 6x minus 16. Ja Państwa zachęcam do tego, żeby na samym początku postawić sobie pytanie, jaka ta moja funkcja ma być, jaki tu jest znak? No to ja widzę, że ja chcę, żeby ona była mniejsza od zera. Mniejsza od zera. Jaka? Mniejsza od zera, to co to dla mnie znaczy? To dla mnie znaczy, że ja chcę, żeby ona była ujemna. A kiedy ona jest ujemna? Jak leży pod osią x, prawda? To jest fajne, żeby na początku się nad tym zastanowić, a potem już sobie tylko liczyć. Czyli punkt pierwszy. Chcemy znaleźć miejsce zerowe. Liczymy deltę. Delta, przypominam, to b kwadrat minus 4ac. Co ja potrzebuję, żeby tą deltę policzyć? Muszę wiedzieć, jakie są współczynniki a, b i c. Odczytuję je zatem. A jest równe 1, bo jeśli przed x kwadrat nic nie ma, to znaczy, że jest jedynka. B to to, co jest przy x, czyli szóstka. C to wyraz wolny, czyli minus 16. Podstawiamy. Mamy b kwadrat odjąć 4 razy a razy c. Trzeba uważać na znaki, bo tutaj bardzo często uczniowie mylą się w delcie na znakach, ale mam nadzieję, że Państwo wiedzą, że te dwa minusy dadzą nam zaraz plus. Czyli mamy 36 dodać 64, no i wychodzi nam, że ta delta jest równa 100. Delta jest dodatnia. Jeśli jest dodatnia, to znaczy, że mamy dwa miejsca zerowe i do ich obliczenia przyda nam się pierwiastek ze stówki, czyli liczba 10. Zatem pierwiastek z delty to jest 10. Liczymy nasze miejsce zerowe. X1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a i będziemy podstawiać. X2 to minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Podstawiamy. Słuchajcie, b jest równe 6, to minus b to będzie liczba minus 6. Czyli mamy minus 6 minus pierwiastek z delty, czyli minus 10 przez 2 razy a, czyli 2 razy 1. Mamy zatem minus 16 przez 2 i dostajemy, że pierwsze miejsce zerowe to liczba minus 8. No i to samo tutaj. Przypominam Wam, że się różni tylko to znakiem, więc tak naprawdę tutaj tylko będziemy mieli plus. Więc jest minus 6 plus 10 przez 2.
No więc to będzie 4 przez 2 i drugie miejsce zerowe to dwójka. Żeby narysować wykres znaku, potrzebujemy wiedzieć, jaki jest współczynnik a, to w moim przypadku on jest równy 1. Jeśli a jest równe 1, to znaczy, że jest liczbą dodatnią, to znaczy, że ramiona mojej paraboli mają być skierowane do góry. No i moje miejsca zerowe, x1 to minus 8, a x2 to 2. Rysuję zatem oś x'ów. Narysowałam. Zaznaczam moje miejsca zerowe, czyli minus 8 i 2. No i wiem, że a jest dodatnie, więc rysuję parabolę, która ma ramiona skierowane do góry. No ona nie musi być jakaś super ładna. No i teraz właśnie muszę odczytać rozwiązanie. Więc zobaczcie, że fajne jest to, że sobie napisałam na samym początku, że interesują mnie te argumenty, dla których wykres mojej funkcji jest pod osią x, bo ja chcę, żeby funkcja była ujemna, czyli żeby była mniejsza od zera. No to widzę, że tutaj te miejsca zerowe dzielą mi na trzy przedziały, prawda? Jest od minus nieskończoności do minus ósemki pierwszy przedział, potem od dwójki tutaj do plus nieskończoności drugi i jeszcze ten trzeci pośrodku, czyli od minus ósemki do dwójki. I teraz trzeba sobie postawić pytanie, co się dzieje z funkcją na tych przedziałach. Można sobie ewentualnie, jak ktoś ma, spodobał mu się ten pomysł, to sobie tak tutaj podzielić, ale to nie ma takiej konieczności. No to widzę, że co? Że tutaj od minus nieskończoności, czyli, bo tutaj rozważam te argumenty, które są od minus nieskończoności do minus ósemki, prawda? To są na osi liczbowej, na osi x-ów takie liczby. No to tutaj wykres funkcji znajduje się nad osią, czyli ta funkcja jest dodatnia, więc dla tych funkcji, dla tych argumentów funkcja przyjmuje wartości dodatnie. Dokładnie w minus ósemce jest wartość 0, bo to jest miejsce zerowe, ale teraz jak sobie wezmę ten przedział, to jest przedział od minus ósemki do dwójki, to widzę, że moja funkcja jest tutaj pod osią, czyli przyjmuje wartości ujemne, prawda? A ja chyba takie chcę. W dwójce dokładnie ma wartość 0, a potem jak rozważę przedział od dwójki do plus nieskończoności, no to mam wykres funkcji nad osią x-ów, czyli wartości dodatnie. No to jakie chcę? Chcę pod osią x-ów, czyli jaką podam odpowiedź? Punkt trzeci naszego rozwiązania, a taką, że te x-y należą do przedziału, no tego środkowego, czerwonego, od minus ósemki do dwójki, bo ja chcę, żeby te wartości były ujemne. Ok, no i mam dwa punkty i mogę przejść do kolejnego przykładu.
Matura wrzesień 2020. Chcemy rozwiązać taką nierówność. Minus 2x kwadrat plus 5x plus 3 jest mniejsze lub równe 0. Czyli znowu ja chcę, żeby moja funkcja była mniejsza lub równa 0. Mniejsza to znaczy, że chcę, żeby była ujemna. To znaczy, że interesuje mnie ten fragment, kiedy leży pod osią x-ów. I to jest ten znaczek, słuchajcie, mniejsza. Ja chcę, żeby funkcja była mniejsza od zera, czyli ma leżeć pod osią x-ów. Ale ten znak równa się, który mamy tutaj, mówi mi, że ja chcę, żeby ona była też równa 0 dodatkowo. To równa 0 to jest wtedy, kiedy jest na osi x, prawda? To jest dla tych argumentów, dla których jest na osi. No to spróbujmy narysować jej wykres. Potrzebuję współczynniki a, b i c, jak się domyślacie. A jest równe minus 2, bo to jest przy x kwadrat, b jest równe 5, to jest liczba przy x, no i c jest równe 3, to jest wyraz wolny. Liczę deltę. Najczęściej jest tak, że w tych zadaniach maturalnych delta wychodzi większa od zera i funkcja ma dwa miejsca zerowe, w zasadzie we wszystkich. Czyli mamy 5 do kwadratu, odjąć 4 razy minus 2, no i razy 3. Liczymy ją dalej. 5 do kwadratu to 25, a tu będzie 24, czyli dostajemy, że delta jest równa 49. No i tak jak mówiłam, wyszła nam dodatnia, więc mamy dwa rozwiązania. Będzie nam potrzebny pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z liczby 49, a to jest liczba 7. Liczymy x1, liczymy x2. Zobaczcie, jakie to się już robi schematyczne, prawda? Minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. No i x2 to minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Podstawiamy. Jeżeli b jest równe 5, to minus b jest równe minus 5. Więc tak będę podstawiać. Mam minus 5 minus pierwiastek z delty, czyli 7, przez 2 razy minus 2. Minus 5 minus 7 to minus 12 przez minus 4, czyli dostanę, że to jest liczba 3. A tutaj mam minus 5 plus 7 przez minus 4. Mogę już wykorzystać rachunki z x1. 7 minus 5 to 2 przez minus 4 to minus 1 druga.
Dobra, no to punkt drugi. Chcę narysować wykres znaku. Muszę się dowiedzieć, przypomnieć sobie, jaki jest a. A jest równe minus 2. O, pierwszy raz nam się zdarza tak, że a jest liczbą ujemną. Jeśli a jest liczbą ujemną, to znaczy, że tym razem mamy do czynienia z parabolą, której ramiona są skierowane w dół. Pierwsze nasze miejsce zerowe to liczba 3, a drugie nasze miejsce zerowe to liczba minus 1 druga. Więc rysuję oś liczbową, zaznaczam sobie miejsca zerowe. Tutaj mamy minus 1 drugą, no trzeba je dobrze zaznaczyć na osi, tu gdzieś 3. No i tym razem rysuję parabolę, której ramiona są skierowane w dół. To dlatego, że współczynnik a jest liczbą ujemną. Ok, teraz widzę, że oś liczbowa podzieliła mi się na trzy przedziały. Pierwszy, drugi, no i po środeczku mamy trzeci. Tutaj fajnie już widać, nie? Że na tym niebieskim przedziale funkcja jest nad osią, prawda? Więc co widać? Widać, że jest dodatnia. A na jakim to się dzieje przedziale? Od minus 1 drugiej do trójki. Bo te wszystkie liczby tutaj z tego przedziału to są liczby większe od minus 1 drugiej i mniejsze od trójki. No a tutaj widzę, że moja funkcja jest mniejsza od zera, jest ujemna, prawda? Czyli tutaj funkcja jest ujemna. Na tym przedziale, to jest przedział od minus nieskończoności do minus 1 drugiej, moja funkcja przyjmuje wartości ujemne. Tutaj jest dodatnia, wszędzie, a tutaj ma wartości ujemne. No i tak samo będzie na tym przedziale, to jest przedział od trójki do plus nieskończoności. Zobaczcie, że tutaj też wykres funkcji znajduje się pod osią, czyli mamy wartości ujemne. No to teraz popatrzmy na to, co chcemy, czyli wracamy do tego, co zapisaliśmy na samym początku. Ja chcę, żeby było pod osią x-ów, czyli wartości ujemne, ale też chcę, żeby była wartość 0, czyli na osi x-ów. Więc muszę zrobić tak, że wezmę te przedziały, gdzie mamy wartości ujemne, gdzie wykres jest pod osią x-ów. Ja widzę dwa takie przedziały, ale słuchajcie, musimy dołożyć jeszcze te dwa argumenty. Czyli muszę do zbioru rozwiązań dołożyć minus 1 drugą i trójkę, bo tutaj jest dokładnie 0. To jest to moje zielone, o to. Ja jeszcze chcę, żeby była równa 0, a ona równa 0 jest tutaj i tutaj. Ok? Czyli odpowiedź będzie taka, Że ja wezmę tak, ten czerwony przedział od minus nieskończoności do minus 1 drugiej, ale teraz ta minus 1 druga nie będzie miała przedziału tutaj otwartego, tylko muszę dać przedział otwarty, domknięty. Bo taki przedział domknięty oznacza, że w tym zbiorze też jest ta minus 1 druga. I dodać do tego przedział domknięty od trójki do plus nieskończoności. Przedział domknięty, mam nadzieję, Państwo wiedzą, że oznacza tyle, że do tego zbioru należy ta trójka. Jak mamy otwarty minus 1 druga, to znaczy, że nie ma tej minus 1 drugiej w tym zbiorze, prawda? A jak jest domknięty taki trójkątny, to znaczy, że ta minus 1 druga jest. Bo co my teraz bierzemy? Będę strasznie was grozić. Ja biorę tak, wszędzie, gdzie są ujemne, czyli tu, i 0, a 0 jest tutaj, ok? 0 i wszędzie, gdzie są ujemne. Stąd też mamy te przedziały podomykane, że może być równe 0. Mam nadzieję, że w miarę to jest dla Państwa jasne.